Witam Was serdecznie na moim kanale Użyj Wiary. Zachęcam do subskrypcji kanału. No i oczywiście zostawcie lajka. Dziś temat dosyć specyficzny. E, Widzenie Olafa Rodge z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. E, Właściwie dotyczy ono pochwycenia chrześcijan. Coś, o czym jest mowa w Ewangelii, ale chciałbym przytoczyć kawałek informacji w tym zakresie. Szczegóły znajdziecie pod linkiem, który znajduje się w opisie filmu. Przeczytajcie cały artykuł, znajdziecie tam też całe widzenie Olafa Rodge. Natomiast jest to jedno z najbardziej poruszających świadectw proroczych dotyczących pochwycenia Kościoła i czasów ostatecznych. Zostało ono zapisane przez siedemdziesięciodziewięcioletniego Norwega, który w grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Bergen przeżył niezwykłe doświadczenie duchowe. Początkowo próbował odrzucić wizję jako wytwór wyobraźni, jednak Bóg pozwolił mu przeżyć ją ponownie, co skłoniło go do zapisania swoich przeżyć w notatniku. Rich wierzył, że jego wizja była ostrzeżeniem dla przyszłych pokoleń. Niektórzy dzisiaj mówią, że mamy bardzo mało czasu i warto być przygotowanym na spotkanie z Chrystusem. Warto być blisko Boga w Polsce. Jeszcze na szczęście ta wiara się krzewi, widzimy ludzi w kościołach, ale czy faktycznie przeżywamy naszą wiarę? Jakie są kluczowe elementy widzenia? Przede wszystkim zniknięcia ludzi. W widzeniu Richa pierwsze dramatyczne doniesienia pojawiły się w radiu. Speaker z Oslo przerwał program, by przekazać wstrząsającą wiadomość o zniknięciu nieokreślonej liczby dorosłych i dzieci, co wywołało panikę w mieście. Świadkowie mówili o sprzedawcach, którzy nagle znikali za ladą, o matkach, które straciły dzieci na ulicy. Chaos rozlewał się na Sztokholm, Kopenhagę i kolejne miasta Europy. Reakcje ludzi były chaotyczne, specyficzne. W miejscach pracy ludzie gromadzili się w szoku. Jeden z robotników określający się jako chrześcijanin wołał rozpaczliwie: to się stało teraz. Jezus zabrał swoich ludzi. Zostałem, zostałem. Wielu próbował go uciszyć, ale jego słowa odbijały się echem w sercach innych. Wkrótce okazało się, że podobne zniknięcia nastąpiły na całym świecie. W Wielkiej Brytanii, w U S A, w Azji i na Dalekim Wschodzie.
Rich opisywał poruszające sceny, matki płaczące po utracie niemowląt, pustoszejące szpitale, zatrzymane tramwaje i autobusy bez kierowców. Nawet statki i pociągi stawały w miejscu, bo znikali ich pracownicy. Starsza kobieta wołała w modlitwie: o nie, jeśli nie przygotowaliśmy się na pochwycenie, to w tym stanie nikt więcej nie zostanie pochwycony. Panie Boże, Jezu, pomóż nam. Moi drodzy, władze Kościoła nie potrafiły wyjaśnić zjawiska. Rządy wielu krajów uznały, że sprawa związana jest z chrześcijaństwem, dlatego podjęto decyzję o zamykaniu kościołów i zakazie zgromadzeń religijnych. Wielu pastorów i duchownych było przerażonych. Jedni przyznawali, że nigdy nie nauczono ich o realnym pochwyceniu Kościoła. Inni z kolei rozpaczliwie wołali, że to właśnie stało się teraz. Wszyscy pukali do drzwi, które były już zamknięte, zapisał Rich, porównując sytuację do przypowieści o pannach mądrych i głupich. Widzenie Olafa Ridge'a nie kończy się na zamknięciu czy na zniknięciu chrześcijan i zamknięciu kościołów. Wkrótce na ziemi miał rozpocząć się okres prześladowań i ucisku. Rządy zakazały wymawiania imienia Jezus pod groźbą kary śmierci. Chrześcijanie byli torturowani, aresztowani i stawiani przed wyborem: wyrzec się wiary albo zginąć. Biada ziemi i tym, którzy na niej mieszkają, pada w relacji, a prorocze słowa w Ewangelii Łukasza stawały się rzeczywistością. A nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele wydadzą was i niektórych z was zabiją i będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego. Moi drodzy, to nie chodzi o to, żeby kogoś straszyć, ale o to, aby przygotować się na ten czas, na ten dzień. Widzimy, co się dzieje na świecie. I choć wizja miała miejsce w tysiąc pięćset, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, jej przesłanie pozostaje niezwykle aktualne. Olaf Rich zakończył swoje świadectwo dramatycznym apelem. Drogi przyjacielu, nie ryzykuj tym, że mógłbyś być pozostawiony. Dzisiaj masz jeszcze czas, aby stać się własnością Chrystusa i być zaliczonym do dzieci Bożych. Widzenie Olafa Ridge'a nie jest łatwe w odbiorze, pełne grozy, bólu i dramatycznych obrazów, jednak jego istotą nie jest strach, ale wezwanie do czujności i nawrócenia. To przypomnienie, że życie chrześcijanina nie może być jedynie zewnętrzną formą, lecz prawdziwą więzią z Bogiem. Dziś, w czasach niepokoju i globalnych kryzysów, słowa zapisane przez siedemdziesięciodziewięcioletniego Norwega brzmią jak echo Ewangelii. Czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny.